Dobrze. <laughs> Pewnie, że zrobię tą masakrę. Mam nadzieję, że nagle nie będzie jakiegoś wielkiego faila, który zrobi, że będę potem miał ciężko. Ale raczej jak trzy do jednego jest, to nie powinno być faila. Szczególnie, że górka jest po naszej stronie. Nawet dwie górki. Tyle, że on w takim razie może też się wpakować na swoją górkę i czekać. Może przeczekać bitwę. Czekać, aż my coś zrobimy. Nie rozważałem wtedy, jakie on ma jednostki. Powinien bardziej przykuć uwagę do tego. Przywiązać uwagę. Mgliście. To sprzyja jemu. Nadal mgliście. O cholera! O, teraz <laughs> dobra. Już lepiej. Którym my zaatakowaliśmy?
島津戦に向かおうとするお主らを鼓舞するのに、これ以上の雄たけびがあろうか。
Znaczy zainicjowaliśmy.
ご先祖様が喜ぶ戦をせい。足利家には家名を誇る理由が十分にある。その誉れ高きあまたの武者どもをやがて殺すと思うと気が重い。どうやら兵力は互角のようじゃ。苦戦するやもしれんの。兵の数よりも度胸、そして命令に対する迅速な行動こそが勝敗の分かれ道となろう。島津家の誇りを再び世に知らしめる時が来た。今日の敵は大した 相手ではない。
<laughs> Przeciwko takiemu wrogowi nie jest to ciężka próba. Dobrze powiedziane. Tak, dostaniemy jeszcze dwie armie. To wskakujemy na górkę. Górka jest niewysoka. Wyższa jest z tej strony. Nie, jest to samo. Wskakujemy na górkę. Na jed... Nie, w sumie wszyscy na tą. Wszyscy na tą. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Tak. Strzelcy, strzelcy, strzelcy tam są. Tutaj dalej. Pikinierzy. <laughs> Tak, zwykła piechota. Tu mam sporo jeżdżących. Przy czym mamy konnych łuczników, także. Dobra, mieliśmy... <laughs> Ciekawe, jak będzie mi się wyświetlało aż tyle armii naraz.
Mm, dobra. Aj, nie lubię tego, jak mi się obraca ekran przy rogach. Przy bokach. Skrzydło żurawia. Wygląda bardzo sensownie. To też dosyć. Też, że to bar-, no, dalsze dystanse i wysuwa. Hmm. Teraz możemy tak ładniej obejrzeć te wszystkie pozycje. To do bardzo szybkiego, zdecydowanego ataku ich ustawia. Jazda z Yari. Jazda z Yari. Tu w razie czego jakby trzeba było bronić boków, bronić tyłu. I też lot na bok. To smok, tak? No ciekawie. Ale no tego zdecydowanie nie będę robił. Chcę, żeby wszyscy strzelali już z daleka. Zwarta formacja obronna strzelców. Obronna strzelców, rzeczywiście. Gorzej z tym, jak będą strzelali do tych. Wolę szybko się wysunąć moimi wojskami z tyłu. Tu są opisy, fajnie. Ofensywna strzelców. A skrzydło żurawia? Formacja obronna. <laughs> Ja tego chciałem do ataku. Ofensywna. Nie, wezmę jednak obronną. Momencik. Co tu jest? Samuraj z Yari. Łucznicy. Czemu łucznicy są z tyłu tutaj? To jest... A mi to wygląda zupełnie odwrotnie. Przecież z daleka powinien strzelać. W ogóle bez sensu jest ta druga formacja. Ten grot włóczni. Nie no, może gadam bzdurę i pewnie gadam bzdurę. Tak jest, tutaj są. Co robią? Stoją. To my poczekamy na reinforcements. Ale w tym czasie wejdziemy jednak na górkę. Nie śpieszyć się mi. Kiedy będą... Przyjdą nasi. Ruszyli się. Konnicą. Konni łucznicy. Szybko ustawcie się jakoś tak.
Co oni kombinują? Konnicą samojeżdżą. To nieźle. Są łucznicy, konnica, konnica ze skatanami, ci koni łucznicy. W ogóle oni może właśnie są dobrzy, <laughs> dlatego nie wiem, co oni robią w ogóle. <laughs> A, zmieniają tutaj szyk. Dobra, ale kiedy przyjdą nasi? I tak już mam przewagę. Chyba. Nie widzę, bo tu F P S-y z Frapsa mi trochę zawadzają. Szkoda, że nie mogę zapisać podczas walki. Nie mogę? Nie mogę. Nie kompresujcie się tak. Trochę szerzej. Ucieka, jasne. Nie biegnijcie. Spokojnie. Co z nimi? Och, co? Mangonele. Mangonele. Gdzie są moi ludzie? O, to jest całkiem niezły układ. Cholera. Ile można na nich czekać? Poczekam maksimum do ćwiartki tego. Jak nadal ich nie będzie, to wtedy atakuję. To są jakieś żarty. To jest bez sensu. Dobra, zobaczmy, jak on, on ma jazdę. Zamierzam zrobić lekki atak z flanki. Po tej stronie ma tylko generała. Nawet jak wyskoczy na moich ludzi, to nic nie za... nic za wiele nie zrobi. Konni łucznicy i jazda z Jari.
Dobra, zostawiamy. Mamy generała. Mam dwóch generałów tutaj. No dobra, więc poradzę sobie z ewentualnym atakiem z boku tej jazdy. Zamierzam po prostu objechać dookoła, tak żeby zaczęli walczyć bardziej z tyłu i wtedy wyskoczyć łucznikami i zacząć pruć do nich. Ile oni mają łuczników? Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Wystawię się gdzieś tam dalej, zobaczę, czy on łyknie przynętę. Iloma jednostkami. Polecę z dwóch stron w takim razie. Tu mam jazdę z Jari... Konni łucznicy. Konni łucznicy. Jari, jari łucznicy. No, dobra. Czas zacząć sobie radzić. To to będzie pierwszy... Ach, drugi oddział w takim razie. To będzie trzeci. Byle być poza zasięgiem ich strzału, jak będę to robił. Dobrze, że się nie śpieszą. Moja szkoła. Poszły. <laughs> O, jest, ruszyli się, ruszyli się. Co oni zrobili? Co oni robią? Co oni robią? Wystawcie mi się do strzału. Oni nie widzą moich strzelających. Zaraz zaczną <laughs> widzieć, jak zacznę strzelać do nich. Dobra, pauzę. Tu wysunęli tych. Wrócili się tymi łucznikami. <laughs> Zobaczę, co zrobią, jak pójdę sobie... No, na przykład... Czy tutaj? No tak. Uciekają. <laughs> Nie wiedzą, co robić. Pff. Mało łuczników na tyle. Czas atakować. Napieramy, panowie. No, to ten sam szyk, tyle że dalej.
Tutaj sobie w drzewka schować się. Powiedz mi, że atakujesz tymi... Albo i w te drzewka. A, oj, coś słyszę tutaj niemiłego.
Our hidden units have been discovered, my lord.
Samuraje z Yari. O! Pruć do nich zaczynają. Luźny szyk, panowie. Luźny szyk. Momencik. Czy oni są ukryci? Jedni tak. Jazda z Yari. Bezwzględnie tryb obronny. Te jednostki? Tak, szybki wlot na tych. Tryb obronny? <laughs> Nie bardzo. Tak, klinem w nich. Ciekawe, jak to się odbędzie. Mam nadzieję, że nie wrócą ci samuraje z Yari zbyt szybko. Konni łucznicy. Gdzie tu mam jeszcze łuczników? Zrobimy coś takiego. Jazda z Yari, tak? Czy jazda... Jazda z Yari kontra dwie jazdy z Yari? Okej. Okay. <laughs> Nie wiem, jak to
Our hidden units have been discovered, my lord.
będzie. To będzie dobrze. To będzie na pewno dobrze. Pauza. A to? Naprawdę nie wiedzą, co tu robić. Czas ataku nadszedł. Wszystkimi teraz trzeba napierać. Mam nadzieję, że nadal będą strzelali. O, i weźmiemy im płonące strzały.
Our hidden units have been discovered, my lord.
Wybijcie, wybijcie. Dobra, spadamy, panowie.
Our general is in grave danger, my lord!
General? Ciekawe od kiedy? Samuraje, łucznicy, łucznicy. Czemu łucznicy poszli biegusiem na atak? Wy tu mi stać i atakować. Za to reszta. Aha, dlatego General jest under threat. <laughs> Tak. Szybki wjazd. A oni? Niech tutaj sieją pożogę. Okej. Tych trzeba wycofywać. Ej. Wow, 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 tu się dzieje masakra. Zjari, zjari. Gdzie są ci, co strzelają tutaj? A to strzały do nich lecą. <laughs> Pięknie. Ej, co ja robię? Przecież mogę sobie zrobić tak i zrobić na przykład kolejną drużynę. Tak, to jest wszyscy strzelający z piechoty. Pięknie, to ty, wy będziecie tam strzelali. A, jedyneczka na samurajów łuczników. Trójeczka jest bardzo mocno męczona. Nuska wygrywa. Wygrywa minimalnie, przegrywa minimalnie. A, przeciwnicy przegrywają minimalnie. To może w takim razie zrobimy wjazd. Walka wręcz. Piekujący żuraw. Co to jest, co to jest? Mhm. Kolista formacja. Nie, może jednak każemy im strzelać.
To jest generał. Trzeba generała zabić. Oni strzelają. Ktoś jeszcze został? Tak, nasze piękne wojska, które nie przyszły. Oni mieli atakować tych, tak? Biegusiem. Dobra. O nie! Konnica spadać! Tutaj się Yari włączyli do ruchu. Mamy kolejną konnicę. Kto to jest? Jazda z Yari. Zrobiliśmy taką kolejeczkę. Samuraje z Yari. No cóż. Tak, pikujący żuraw, niech będzie. Co jeszcze? Mamy łuczników, których ja wysłałem na atak tam. Shimazu z katanami. Zostawcie luźny szyk i zacznijcie atakować tych z Yari. Dobra. Poza. Bijcie się z nimi. Bijcie się z nimi. Szybko ich wyeliminujcie. Wybijcie się z nimi. Wy. Tak, dobrze, że spadacie stąd. Co to za... Generał! Ostra jazda, co? Spadajcie tutaj. Samuraje z Yari. Czemu oni nie mają luźny szyk? Jazda na tych. A wy kogo atakujecie? Nieważne. Swobodny ostrzał niech będzie i tyle. O, fu, co to jest? To nie o to mi chodziło.
Aha, oni mogą sobie chodzić? W którą stronę? Czy nie?
Our men are running from the battlefield.
Kto ucieka?
Shameful display!
Kto ucieka? Kto ucieka? Czyżby tamci? Wow. Czas zaatakować ręcznie. Tych koniecznie trzeba. Nie. Tych i tych. A w sumie całą jazdę można. Jazda z Yari. Niby wygrywam, ale to nie wygląda wcale dobrze. Dobra, chcę wycofać tych. Chcę wycofać? Ci z Yari mogą łuczników naparzać. Chodzi o to, że samuraje z Yari mi bardzo brużdżą. Samuraje z Yari wroga. To są moi. Generał niech sobie na razie wróci gdzieś tam dalej, bo jak mi zginie... Hmm, Jakoś tak. Kogo teraz będę chciał ruszyć? Oho. Tu kilka faili widzę. O Jezus! Biegiem!
My lord, a glorious victory will soon be yours.
O, już szybko to mija. Rozbicie nie walczy. Jazda z tymi. O.
No rzeczywiście. Zaczyna być całkiem fajnie. Samuraje z Yari, szybko na tych. Szybki marsz. Generał niech sobie idzie na z, z góry upatrzone pozycje. Czemu nie? Jazda. Tutaj w rozsypkę, tutaj w rozsypkę. Wow, wszyscy! Masakra! Pozostał czas łowów. Czyli zmasowanego zabijania uciekinierów. Oni chyba i tak gonią za nimi. Jazda. Poniosłem znaczne straty. Dobra. Dylemat. Dobra, kończę to. Heroiczne. No cóż, udało się. <laughs> Lekka różnica w porównaniu z tym, co było na początku gry. Chociaż i tak tutaj czasem nie ogarniałem, jak widać było, tych zawieruch w środku. To i tak nieźle poszło. Momencik, czy już jest czwarta w nocy?